Po sześćdziesiątym roku życia kolagen znika, a dziewięćdziesiąt procent seniorów nie ma pojęcia, że to właśnie dlatego drżą im ręce, bolą stawy i nogi są słabe. W wieku sześćdziesięciu pięciu lat tracisz już ponad trzydzieści procent kolagenu. Dlatego stawy sztywnieją, mięśnie kurczą się i pojawia się ból. W tym filmie przedstawiamy osiem najlepszych warzyw bogatych w kolagen, uszeregowanych od najmniej do najbardziej skutecznych. Numer trzy odbudowuje chrząstkę i zmniejsza ból nerwowy o czterdzieści procent w ciągu kilku tygodni. To prawdziwa nauka, a wszystkie badania są dostępne poniżej. Zanim zaczniemy, powiedz nam, skąd oglądasz ten film. Czy odczuwasz to bardziej w nogach czy w rękach? Odpowiadamy na każdy komentarz. Zacznijmy od warzywa numer osiem. Tak, prawdopodobnie masz je już w lodówce. Numer osiem to czerwona papryka. Być może nie kojarzysz papryki z substancją wspomagającą produkcję kolagenu, ale jest ona jednym z najbogatszych naturalnych źródeł witaminy C, której organizm potrzebuje do syntezy kolagenu. Po sześćdziesiątym roku życia produkcja kolagenu znacznie spada. Bez wystarczającej ilości witaminy C prawie całkowicie ustaje. Czerwona papryka zawiera ponad sto pięćdziesiąt procent dziennego zapotrzebowania na witaminę C w zaledwie pół szklanki. Jest to niezwykle ważne, ponieważ ten składnik odżywczy aktywuje enzymy, które pomagają przekształcać aminokwasy w mocne, elastyczne włókna kolagenowe, które chronią stawy, naczynia krwionośne i nerwy. Badanie opublikowane w dwa tysiące dwudziestym roku w Journal of Clinical Nutrition wykazało, że seniorzy spożywający większe ilości witaminy C mieli znacznie większą siłę chwytu, szybszy chód i niższe wskaźniki stanu zapalnego. Witamina C chroni również kolagen przed rozkładem, szczególnie w obszarach takich jak kolana, nadgarstki i kostki, gdzie przez dziesięciolecia dochodzi do zużycia i ścierania. A ponieważ czerwona papryka zawiera również kapsaicynę, silny przeciwutleniacz, pomaga zmniejszyć stres oksydacyjny, który uszkadza tkanki stawowe i otaczające nerwy. Aby uzyskać pełne korzyści, jedz czerwoną paprykę na surowo lub lekko podsmażoną. Długie gotowanie niszczy witaminę C. Pokrój paprykę na plasterki i dodaj do sałatek, hummusu lub podsmaż na patelni pod koniec smażenia. To warzywo nie tylko dodaje smaku potrawom. Pomaga również naprawiać tkanki, chronić nerwy i spowalniać utratę kolagenu, który odbiera ci siłę. Numer siedem. Szpinak. Szpinak może być miękki i liściasty, ale jest prawdziwą kopalnią kolagenu, szczególnie jeśli chodzi o przywracanie elastyczności stawów, poprawę krążenia i ochronę delikatnych nerwów w dłoniach i nogach. To, co sprawia, że szpinak jest tak niezbędny po sześćdziesiątym roku życia, to nie tylko jego składniki odżywcze. Chodzi o to, jak te składniki odżywcze współdziałają, aby chronić włókna kolagenowe i zapobiegać rozpadowi tkanki mięśniowej i nerwowej.
Po pierwsze, szpinak jest bogaty w witaminę A w postaci beta-karotenu, która pomaga regulować geny odpowiedzialne za produkcję kolagenu. Bez witaminy A fibroblasty, komórki wytwarzające kolagen, po prostu przestają działać wydajnie. Jednak dla seniorów jeszcze ważniejsza jest wysoka zawartość luteiny i chlorofilu w szpinaku, które pomagają detoksykacji tkanek i zmniejszają przewlekłe stany zapalne. Dwa największe wrogowie integralności kolagenu. Wraz z wiekiem nasilają się stany zapalne, które atakują bogate w kolagen warstwy wokół stawów i nerwów, prowadząc do sztywności, pieczenia i utraty elastyczności nóg i palców. Szpinak dostarcza również sporą dawkę magnezu, minerału, którego brakuje ponad sześćdziesiąt procent osób starszych. Magnez odgrywa kluczową rolę w funkcjonowaniu mięśni, przewodzeniu nerwowym i aktywności enzymów kolagenowych. Bez niego mięśnie skurczają się, ręce zaczynają mrowieć, a stawy nie otrzymują przepływu krwi niezbędnego do zachowania zdrowia. W rzeczywistości badanie opublikowane w dwa tysiące osiemnastym roku w czasopiśmie poświęconym badaniom biologicznym pierwiastków śladowych wykazało, że osoby starsze spożywające więcej magnezu w diecie miały większą odporność tkanki łącznej i znacznie niższy odsetek zespołów ucisku nerwów, takich jak zespół cieśni nadgarstka i rwa kulszowa. Nie zapominajmy też o zawartości azotanów w szpinaku. Naturalne azotany zawarte w szpinaku pomagają rozszerzać naczynia krwionośne, poprawiając dostarczanie tlenu do trudno dostępnych tkanek, takich jak dłonie, stopy i kolana, które u osób starszych często cierpią na słabe krążenie i pogorszenie stanu kolagenu. Lepszy przepływ krwi oznacza szybszą regenerację kolagenu, zmniejszenie sztywności stawów i mniej uczucia mrowienia, które pojawia się podczas odpoczynku lub chodzenia. Jeśli bolą cię kolana podczas chodzenia lub mrowią dłonie podczas pisania na klawiaturze, szpinak powinien znaleźć się w twojej codziennej diecie. To nie tylko zielone liście, to broń chroniąca naczynia krwionośne, mięśnie i kolagen, której potrzebuje twoje starzejące się ciało. Numer sześć to okra. Jeśli odczuwasz sztywność stawów lub palce blokują się podczas chwytania przedmiotów, okra może być warzywem ratującym kolagen, którego brakowało w twojej diecie. Często pomijana ze względu na śliską konsystencję, okra jest jednym z najbardziej niedocenianych warzyw leczniczych dla zdrowia stawów, ochrony nerwów i regeneracji kolagenu, szczególnie dla osób powyżej sześćdziesiątego roku życia. To, co sprawia, że okra jest tak skuteczna, to wysoka zawartość śluzu, gęstego, żelowego błonnika rozpuszczalnego, który nie tylko wspomaga trawienie, ale także pokrywa i amortyzuje stawy, naśladując naturalny płyn maziowy, który chroni chrząstkę.
Wraz z wiekiem kolagen ulega rozpadowi, a stawy stają się suche, kruche i zapalne. Wtedy pojawia się ból. Jednak związki zawarte w okrze, w tym pektyna, ramlgalakteronin i polifenole, pomagają stymulować produkcję kolagenu, jednocześnie zmniejszając stres oksydacyjny, który przyspiesza degenerację chrząstki. W badaniu opublikowanym w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w czasopiśmie Pharmaceutical Biology naukowcy odkryli, że ekstrakt z okry znacznie zmniejszał stan zapalny stawów, poprawiał gęstość kolagenu w tkance łącznej, a nawet regenerował uszkodzoną chrząstkę w modelach zwierzęcych. Ma to kluczowe znaczenie, ponieważ większość seniorów borykających się ze słabymi kolanami lub mrowieniem rąk nie tylko traci mięśnie, ale także strukturę kolagenową w stawach i osłonach nerwów. Okra bezpośrednio wspomaga naprawę tych tkanek miękkich. Okra jest również bogata w witaminę K, witaminę C i mangan, które są niezbędnymi współczynnikami w procesie budowy kolagenu. Witamina K pomaga regulować poziom wapnia, dzięki czemu trafia on do kości, a nie do stawów. Witamina C wspomaga proces enzymatyczny niezbędny do budowy nowych włókien kolagenowych, a mangan odgrywa bezpośrednią rolę w tworzeniu proliny, jednego z najważniejszych budulców kolagenu. Bez współdziałania tych składników odżywczych kolagen nie może się odbudować, niezależnie od tego, ile białka spożywasz. Ponadto okra zawiera korsetynę i flawonoidy, które pomagają chronić nerwy przed uszkodzeniami oksydacyjnymi. Jest to ważne dla wszystkich osób borykających się z drętwieniem, pieczeniem lub osłabieniem nóg, stóp lub dłoni. Objawy te często wynikają z pogorszenia stanu tkanki łącznej, a nie tylko z uszkodzenia nerwów. Okra pomaga spowolnić ten proces. Dla seniorów z bólem kolan, mrowieniem palców lub sztywnością rano okra to nie tylko dodatek do posiłków. To naturalny, roślinny system naprawczy dla kolagenu, stawów i nerwów. Numer pięć. Brokuły. Brokuły to nie tylko zdrowe zielone warzywo. To jedno z najsilniejszych naturalnych narzędzi do odbudowy ścięgien, więzadeł i tkanek bogatych w kolagen w starzejącym się organizmie. Po sześćdziesiątym roku życia macierz kolagenowa staje się krucha. Możesz zacząć odczuwać trzeszczenie w kolanach, sztywność kostek, a nawet drętwienie palców. To nie jest tylko zużycie. To rozpad białka strukturalnego, które utrzymuje mięśnie i stawy w całości. Brokuły pomagają to zatrzymać. To, co sprawia, że brokuły są tak skuteczne, to niezwykle wysoka zawartość sulforafanu, związku występującego w warzywach krzyżowych, który uruchamia geny odpowiedzialne za detoksykację i regenerację organizmu.
W badaniu opublikowanym w dwa tysiące dwudziestym roku w czasopiśmie Journal of Cellular Physiology wykazano, że sulforafan chroni fibroblasty produkujące kolagen, zmniejsza stan zapalny w tkance łącznej i przyspiesza gojenie uszkodzonej chrząstki. Dla seniorów oznacza to silniejsze kolana, lepszą siłę chwytu i większą odporność ścięgien, które z wiekiem ulegają stopniowemu zużyciu. Ale sulforafan nie działa sam. Brokuły dostarczają również witaminę C, witaminę K, wapń i glukozynolany, które odgrywają kluczową rolę w tworzeniu kolagenu, ochronie kości i zmniejszaniu stresu oksydacyjnego w stawach. Te składniki odżywcze nie tylko zwiększają zdolność organizmu do produkcji nowego kolagenu, ale także chronią istniejące włókna przed rozkładem spowodowanym stanem zapalnym, zapaleniem stawów lub słabym krążeniem. Brokuły wspierają nawet zdrowie nerwów, co jest kluczowe dla osób odczuwających mrowienie, pieczenie lub drętwienie rąk i nóg. Przeciwutleniacze zawarte w brokułach zmniejszają uszkodzenia oksydacyjne wokół nerwów, zwłaszcza w kończynach, pomagając przywrócić prawidłowe przekazywanie sygnałów nerwowych i zmniejszyć nawroty spowodowane pogorszeniem stanu tkanki łącznej. W połączeniu z wysoką zawartością błonnika brokuły pomagają również regulować poziom cukru we krwi, co ma kluczowe znaczenie, ponieważ podwyższony poziom glukozy przyspiesza glikację kolagenu, powodując sztywnienie tkanek i zwiększając podatność na urazy. Jeśli bolą cię kolana, ręce są słabe lub nogi nie poruszają się tak jak kiedyś, brokuły powinny znaleźć się na twoim talerzu każdego dnia. To nie tylko warzywo. To środek chroniący nerwy, regenerujący stawy i kolagen dla seniorów, którzy chcą zachować sprawność ruchową i niezależność przez długie lata. Numer cztery. Buraki. Jeśli podczas chodzenia odczuwasz zimno, ciężkość lub mrowienie w nogach, problem może nie leżeć w mięśniach. Możesz mieć problem z krążeniem i kolagenem, a buraki są jednym z najsilniejszych warzyw, które mogą rozwiązać oba problemy jednocześnie. Większość seniorów nie wie o tym, ale słabe krążenie krwi powoduje niedobór komórek produkujących kolagen, spowalniając naprawę tkanek i osłabiając wszystko od kolan po opuszki palców. Buraki bezpośrednio zwalczają ten problem, poprawiając produkcję tlenku azotu, który rozszerza naczynia krwionośne, zwiększa dostarczanie tlenu i przywraca przepływ składników odżywczych do stawów, nerwów i tkanki mięśniowej. Buraki są bogate w azotany, które w organizmie przekształcają się w tlenek azotu. W badaniu opublikowanym w dwa tysiące dziewiętnastym roku w czasopiśmie Nutrients osoby starsze, które codziennie spożywały sok z buraków, odnotowały dwadzieścia jeden procent wzrostu przepływu krwi w kończynach dolnych, poprawę wytrzymałości podczas chodzenia oraz silniejszą aktywację mięśni czworogłowych. Ale jest też związek z kolagenem. Poprawa krążenia krwi poprawia również dostarczanie witaminy C, aminokwasów i minerałów, takich jak miedź i cynk, które są niezbędne do syntezy kolagenu.
Bez krążenia kolagen nie może się odbudować. A jeśli masz ponad sześćdziesiąt lat, słaba mikrokrążenie jest prawdopodobnie jedną z ukrytych przyczyn osłabienia nóg i mrowienia rąk. Buraki są również bogate w betaininę, barwnik nadający im głęboki czerwony kolor. Betacyjanina jest silnym przeciwutleniaczem, który chroni kolagen przed degradacją spowodowaną stresem oksydacyjnym. Osoby starsze z wysokim poziomem stresu oksydacyjnego doświadczają szybszego niszczenia ścięgien, erozji chrząstki i uszkodzeń nerwów. Wszystkie te dolegliwości nasilają się bez wsparcia kolagenu. Buraki znacznie zmniejszają to ryzyko, usuwając wolne rodniki, które atakują tkankę łączną. To nie wszystko. Buraki zawierają również kwas foliowy, witaminę z grupy B, niezbędną do prawidłowej odnowy komórek, regeneracji skóry i utrzymania stawów. Niski poziom kwasu foliowego wiąże się ze zwiększonym poziomem homocysteiny, związku zapalnego, który niszczy kolagen i powoduje sztywnienie naczyń krwionośnych. Dlatego buraki są szczególnie pomocne dla seniorów z objawami zaburzeń krążenia w nogach, takimi jak drętwienie palców stóp, osłabienie łydek i powolne gojenie się bólu kolan. Aby uzyskać pełne korzyści, buraki należy spożywać pieczone lub gotowane na parze, a nie gotowane w wodzie. Gotowanie powoduje wypłukiwanie składników odżywczych do wody. Można również pić świeży sok z buraków bez dodatku cukru lub dodawać surowe buraki do sałatek. Połączenie buraków z owocami cytrusowymi pomaga zwiększyć wchłanianie azotanów i przyspiesza uwalnianie tlenku azotu. Jeśli czujesz, że twoje nogi z dnia na dzień postarzały się o dziesięć lat, buraki mogą być dla ciebie rozwiązaniem. Nie tylko poprawiają przepływ krwi, ale także odbudowują kolagen od wewnątrz. Numer trzy to wodorosty. Mogą wyglądać dziwnie i być śliskie, ale wodorosty są jednym z najsilniejszych warzyw regenerujących kolagen na świecie. A prawie wszyscy seniorzy je pomijają. Jeśli odczuwasz sztywność stawów, napięcie ścięgien lub mrowienie nerwów w dłoniach lub nogach, wodorosty mogą być brakującym ogniwem. To, co sprawia, że wodorosty są tak wyjątkowe, to bogaty profil mineralny i naturalne związki stymulujące produkcję kolagenu, zwłaszcza jod, alginian i fukoidyna, które pomagają odbudować strukturę tkanek utrzymujących ciało w całości. Produkcja kolagenu nie zależy wyłącznie od białka lub witaminy C. Wymaga również mikroelementów, takich jak miedź, mangan i cynk, które są obecne w wodorostach w postaci łatwo przyswajalnej. Minerały te działają jako koenzymy, co oznacza, że umożliwiają organizmowi prawidłową aktywację i łączenie włókien kolagenowych. Bez nich stawy pozostają sztywne, ścięgna wysychają, a nerwy są podrażnione z powodu braku ochrony strukturalnej.
Dlatego badania nad lekami pochodzenia morskiego oraz międzynarodowe czasopismo poświęcone makrocząsteczkom biologicznym wykazały, że polisacharydy wodorostów, takie jak fukoidyna, zwiększają aktywność fibroblastów, stymulują produkcję kolagenu i zmniejszają stan zapalny tkanek, zwłaszcza w okolicy stawów i ścieżek nerwowych. Ale wodorosty mają jeszcze więcej zalet. Zawierają przeciwzapalne kwasy tłuszczowe omega trzy, unikalne sterole roślinne i naturalny jod, który wspomaga funkcjonowanie tarczycy. Dlaczego ma to znaczenie dla dłoni i nóg? Ponieważ tarczyca kontroluje tempo metabolizmu i szybkość naprawy tkanek. Osoby starsze z niskim poziomem jodu i niedoczynnością tarczycy często doświadczają takich objawów jak zimne dłonie i stopy, skurcze mięśni, drętwienie i spowolnione gojenie się ran. Wszystkie te objawy wskazują na głębszą degradację kolagenu i słabą odnowę tkanek. Wodorosty poprawiają również elastyczność skóry i gojenie się ran, co jest bezpośrednim odzwierciedleniem stanu sieci kolagenowej. Badanie z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wykazało, że osoby starsze, które przyjmowały suplementy z ekstraktem z wodorostów, odczuwały szybszą regenerację ścięgien i mniejszy ból stawów już po czterech tygodniach. Nie jest to tylko pokarm zdrowy dla jelit. To środek odmładzający tkankę łączną. Aby bezpiecznie włączyć wodorosty do diety, szukaj suszonych wodorostów o niskiej zawartości sodu, takich jak nori lub przekąski z wodorostów bez dodatku oleju lub cukru. Można je pokruszyć do zup, posypać sałatki lub zmiksować w smoothie, aby uzyskać zastrzyk minerałów, nie zauważając nawet ich smaku. Już kilka porcji tygodniowo może zacząć odwracać proces powolnego niszczenia stawów, palców i nóg. Wodorosty mogą wydawać się nieznane, ale jeśli masz sztywne kolana, ręce palą cię w nocy lub nogi są niestabilne, ta dziwna roślina z morza może być najbardziej leczniczym pożywieniem, jakiego nigdy nie próbowałeś. Zanim jednak przejdziemy dalej, jeśli podobał Ci się ten film, kliknij przycisk Lubię to i nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału oraz kliknąć ikonę dzwonka, aby nie przegapić kolejnych filmów. Numer dwa. Szparagi. Szparagi to nie tylko elegancki dodatek do dań, to jedno z warzyw o najbardziej bezpośrednim działaniu naprawczym na kolagen, zwłaszcza jeśli zmagasz się z luźnymi stawami, zwiotczałą skórą lub palącym bólem nerwów w nogach i dłoniach. Po sześćdziesiątym roku życia matryca kolagenowa rozkłada się szybciej niż organizm jest w stanie ją odbudować. Bez odpowiedniego wsparcia komórkowego kończy się to słabymi kolanami, bolącymi palcami i tkanką łączną, która nie utrzymuje już mięśni, ścięgien ani skóry w odpowiednim stanie. Szparagi pomagają temu zapobiec. Warzywo to jest bogate w glutation, główny przeciwutleniacz organizmu oraz związek bezpośrednio związany z ochroną i regeneracją kolagenu.
Glutation zwalcza stres oksydacyjny, który rozkłada kolagen w stawach, skórze i włóknach nerwowych. U osób starszych niski poziom glutationu wiąże się z wolniejszym gojeniem tkanek, zwiększonym stanem zapalnym i przyspieszoną utratą masy mięśniowej. Badanie z dwa tysiące dwudziestego roku dotyczące medycyny oksydacyjnej i długowieczności komórek wykazało, że seniorzy z wyższym poziomem glutationu mieli lepszą strukturę kolagenu, mocniejsze kości i niższe wskaźniki degradacji stawów. Szparagi są również bogate w witaminę K, która reguluje odkładanie się wapnia w kościach i chrząstkach, zapobiegając jego gromadzeniu się w niewłaściwych miejscach, takich jak okolice nerwów lub tkanki miękkie. Jest to kluczowa kwestia po sześćdziesiątym roku życia, kiedy wapń zaczyna przedostawać się do stawów i naczyń krwionośnych, powodując sztywność, zmniejszenie elastyczności i ucisk nerwów. Witamina K pomaga w przemieszczaniu wapnia z powrotem do szkieletu, gdzie jest jego naturalnym miejscem, chroniąc otaczające tkanki kolagenowe przed przedwczesnym uszkodzeniem. To nie wszystko. Szparagi zawierają kwas foliowy, który wspomaga naprawę D N A i odnowę komórkową, niezbędne do regeneracji uszkodzonych włókien kolagenowych. Osoby starsze z niedoborem kwasu foliowego często doświadczają wolniejszego gojenia się ran, cienkiej skóry i opóźnionej regeneracji mięśni. Szparagi dostarczają również błonnika prebiotycznego, który odżywia mikrobiom jelitowy. A zdrowe jelita bezpośrednio wspomagają lepsze wchłanianie składników odżywczych aktywujących kolagen, takich jak witamina C, cynk i magnez. Jeśli zauważasz luźne kolana, bóle bioder lub mrowienie w ramionach podczas sięgania, szparagi powinny znaleźć się w Twoim tygodniowym jadłospisie. To nie tylko warzywo, to katalizator regeneracji kolagenu, którego Twoje ciało desperacko potrzebuje po sześćdziesiątym roku życia. Numer jeden to pietruszka. Może wyglądać jak dodatek do potraw, ale pietruszka jest potężnym środkiem odbudowującym kolagen i może być najbardziej niedocenianym warzywem leczniczym dla seniorów. Jeśli drętwieją ci ręce, czujesz osłabienie w kolanach lub twoja skóra wiotczeje szybciej niż powinna, pietruszka może być kluczem do odwrócenia tych objawów. Zawiera jeden z najwyższych stężeń witaminy C i witaminy K w przeliczeniu na gram spośród wszystkich warzyw. Są to dwa składniki odżywcze, które bezpośrednio wpływają na szybkość i siłę regeneracji kolagenu. Jedna garść świeżej pietruszki dostarcza więcej witaminy C niż pomarańcza. Ma to znaczenie, ponieważ witamina C jest najważniejszym składnikiem odżywczym niezbędnym do syntezy kolagenu. Bez niej organizm nie jest w stanie wytworzyć nowych włókien kolagenowych, niezależnie od tego, ile białka spożywasz. Po sześćdziesiątym roku życia rozpad kolagenu przewyższa jego regenerację, chyba że dostarczasz komórkom odpowiedniego paliwa.
Badanie opublikowane w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w czasopiśmie Nutrients wykazało, że osoby starsze spożywające duże ilości witaminy C w diecie miały większą wytrzymałość ścięgien, lepszą ruchomość stawów i grubszą warstwę kolagenu w skórze, zwłaszcza w okolicy kolan i dłoni. Ale to nie wszystko. Jest również bogata w epigenetynę, silny flawonoid roślinny, który zmniejsza stan zapalny w fibroblastach produkujących kolagen. Oznacza to, że pietruszka nie tylko pomaga w budowie kolagenu. Pomaga również organizmowi chronić go po jego utworzeniu. Dla seniorów cierpiących na przewlekłe stany zapalne, zapalenie stawów lub nawroty bólu nerwowego, kluczowe znaczenie ma apigenina. Łagodzi ona rozpad tkanek i chroni strukturę kolagenową, która wspiera wszystko od skóry i stawów po nerwy rdzeniowe. Co jeszcze bardziej imponujące, pietruszka wspomaga detoksykację i naprawę tkanki łącznej poprzez zwiększenie poziomu glutationu. Jest to główny przeciwutleniacz w organizmie. Pomaga on usuwać toksyny, które zakłócają strukturę kolagenu, zwłaszcza w skórze, chrząstkach i więzadłach. A ponieważ pietruszka zawiera dużo chlorofilu, wspomaga również dostarczanie tlenu do tkanek, pomagając mięśniom i stawom szybciej się regenerować po wysiłku. Najlepsze jest to, że jest łatwa w użyciu. Wystarczy posiekać garść i dodać do sałatek, jajek, zup, koktajli lub posypać pieczone warzywa. Nie używaj jej tylko dla koloru. Stosuj ją jako codzienną kurację kolagenową. A ponieważ jest tak bogata w składniki odżywcze, już kilka łyżek dziennie może przynieść realne rezultaty. Jeśli skrzypią ci stawy, mrowią palce lub nogi wydają się starsze niż reszta ciała. Pietruszka to nie tylko dodatek do potraw. To lekarstwo w przebraniu zioła i najsilniejsze warzywo przywracające kolagen, jakie możesz jeść po sześćdziesiątym. Mrowienie rąk, słabe nogi, sztywność stawów. To nie tylko oznaki starzenia się. To sygnały ostrzegawcze, że tracisz kolagen. A kiedy pojawiają się te objawy, twoje ciało straciło już trzydzieści do czterdziestu procent naturalnych zapasów kolagenu. Ale teraz znasz prawdę. Nie potrzebujesz drogich proszków ani bolesnych zastrzyków. Wystarczy, że codziennie będziesz spożywać odpowiednie warzywa w odpowiedni sposób, aby pomóc organizmowi odbudować się od wewnątrz. Od pietruszki i szpinaku po wodorosty i okrę, te osiem warzyw ma potwierdzone naukowo działanie przywracające kolagen. Chroń swoje nerwy, wzmocnij stawy i przywróć życie swoim nogom i dłoniom. Nie czekaj, aż będzie za późno. Zacznij jutro od jednego warzywa. Teraz chcemy usłyszeć od Ciebie. Jakie objawy próbujesz wyleczyć? Mrowienie w dłoniach lub słabe nogi? Napisz swoją odpowiedź w komentarzach poniżej. Czytamy i odpowiadamy na każdy komentarz. Jeśli ten film Ci pomógł, kliknij przycisk subskrypcji, ponieważ co tydzień publikujemy nowe filmy, abyś po sześćdziesiątym roku życia był silny, stabilny i pełen energii.
Jeśli masz jakieś pytania lub chcesz podzielić się własnymi doświadczeniami, napisz komentarz poniżej. Dziękujemy za obejrzenie.